Cześć dzieciaki! Tutaj Klara, Klara Wężyca. Dzisiaj zrobiłam wam takie zielone tło. Ładne? Dzisiejsza bajka będzie dla super przedszkolaka i naszego ekstra kolegi, który nazywa się Leoś. Tak, Leoś, to dla ciebie. Twoja ulubiona bajka. Nazywa się Muzykanci z Bremy. Niedaleko miasta Bremy żył kiedyś pewien niegodziwy wieśniak. W swym gospodarstwie miał wiele zwierząt i nad wszystkimi się znęcał. Kazał swym osłom od rana do wieczora nosić niezwykle ciężkie ładunki i wściekał się, gdy zwierzę się poślizgnęło lub potknęło. I krzyczał na nie: pośpiesz się, ty leniwa bestio! Karmił swe psy podłymi resztkami, a sam zajadał rarytasy. A nawet podczas deszczu wyrzucał z domu swojego kota, aby biedak marzł na podwórku. Pewnego dnia kogut usłyszał rozmowę gospodarza z żoną. Kogut jest już stary, mówił. Włóżmy go do garnka, ugotujmy i zjedzmy na obiad. I się oblizał. Jutro go złapię. Tego wieczora kogut wskoczył na ogrodzenie i zaczął piać z całych sił. Kukuryku! Co robisz? Spytał osioł. Pieję ostatni raz, zapłakał kogut i opowiedział przyjaciołom o usłyszanej rozmowie. Jutro zrobią ze mnie kogucią potrawkę. Tego już zbyt wiele, oburzył się osioł. Nie pozwolę temu złemu wieśniakowi, żeby zrobił z ciebie zupę. Może miau, powinniśmy uciec? Spytał kot. Mam pomysł, miau, gdzie moglibyśmy pójść. Do Bremy. Możemy zostać muzykantami, dołączyć do tamtejszej orkiestry. Ja miau, będę grać na skrzypcach. Ja uf, uf, będę grał na fujorce, uf, powiedział pies. Kogut może śpiewać. Kukuryku, kukuryku.
Przyjaciele uznali, że to wspaniały pomysł i natychmiast wyruszyli w drogę. Szli i szli, aż dotarli do ciemnego, gęstego lasu. Nie ma innego wyjścia. Musimy zostać tu na noc, powiedział osioł. Nikomu to się nie spodobało. Ja się boję. Miau. Ja, buf, buf, jestem głodny. Buf. Zaczekajcie, zawołał kogut. Widzę światło między drzewami. Zwierzęta podeszły bliżej. Światło dochodziło z małej chatki. Kto uf, uf, może tu mieszkać w środku lasu? Spytał pies. Osioł zajrzał do środka. Co tam widzisz? Uf, zaszczekał pies. No właśnie, co, co? Pytały inne zwierzęta. Hmm, widzę pyszne jedzenie i napoje, mm, mm, odpowiedział osioł i aż zaburczało mu w brzuchu. I mm, bandę rabusiów. Jak możemy się dostać do tego jedzenia? Uf, uf, spytał pies. Chyba wiem, jak mm, to zrobić, stwierdził osioł. Pozostali stanęli w kole, żeby poznać jego plan. Potem osioł stanął pod oknem, pies wskoczył na jego grzbiet, kot wskoczył na psa, a na samą górę wzleciał kogut. Wszyscy gotowi? Spytał cicho osioł. Raz, dwa, trzy, teraz! Io, io, kukuryku, miau, miau, hu, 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 miau, miau, kukuryku, io, io. Piejąc, miaucząc, szczekając i rycząc, kogut, pies i kot i osioł wskoczyli do chatki. Puch! Pomocy! Zawołali rabusie. Ratuj się kto może! Co się dzieje? A, ratunku! Wybiegli z domu i uciekli w ciemną noc. Spójrzcie na te łakocie, Stół był pełen jedzenia, a czterej przyjaciele jedli i jedli, chrupali i chrupali i napychali się pysznościami. Po jedzeniu poczuli się bardzo zmęczeni. Każde z nich znalazło więc dla siebie spokojne miejsce i słodko zasnęło. Jednak rabusie nie oddalili się bardzo od chatki. Nie możemy uciec, powiedział szef rabusiów. Ktoś musi wrócić i zobaczyć, co tam się dzieje. Chodź tu, mały, zawołał do najmniejszego złodzieja z bandy. Pójdziesz tam i zobaczysz, co to za stworzenia nas zaatakowały. Trzęsąc się ze strachu, mały wszedł do kuchni. W domu było ciemno i cicho. Widać było tylko świecące oczy kota. A, w kominku żarzy się jeszcze węgiel. Użyję go do rozpalenia świecy i zobaczę, co tu się dzieje. Pomyślał rabuś i nachylił się nad kominkiem. Ale gdy tylko zbliżył świecę do oka kota, zwierzak skoczył wprost na jego twarz. Przerażony rabuś rzucił się w stronę drzwi. Ale że było ciemno, to po drodze nadepnął na psa, który ugryzł go w nogę. Au! Biedny, przerażony rabuś wyskoczył z domu i krzycząc przebiegł przez podwórko, ale był tak przestraszony, że wleciał wprost na osła, który kopnął go w tyłek. Co zajęło ci tyle czasu? Zapytał zły szef bandy, kiedy zobaczył małego. W naszej chatce jest straszna wiedźma, powiedział mały. Kiedy próbowałem zapalić świecę, skoczyła na mnie i podrapała mi twarz. A przy drzwiach czekał już na mnie wielki drab z mieczem i dźgnął mnie w nogę. Opowiadał dalej i wskazał na ślady psich zębów na swojej kostce. Ale najgorszy, najgorszy był wielki potwór na podwórku. Uderzył mnie tak mocno, że aż wyleciałem w powietrze. Szef szajki zastanowił się chwilę. Hmm. Hmm. Dobra, wynosimy się stąd, zanim ta banda zacznie nas szukać. Rabusie nigdy już nie wrócili na tamte strony, a czterej przyjaciele nie ruszyli już w dalszą drogę do Bremy, żeby zostać muzykami. Polubili tak bardzo chatkę rabusiów, że zostali tam na zawsze. Koniec. Szczęśliwe zakończenie dla super szczęśliwego Leosia. Klara cię pozdrawia, Leoś. Pa, pa!